Skąd jesteście?
Ja przyjechałem z Poznania.
Ja jestem z Płocka i z Łodzi przyjechałem.
Swoi, swoi.
Jarocina.
Z Łogu.
Z Radomia. Okej, wszyscy?
Nie!
Ja z Warszawy.
Ja spod Poznania.
To jest powiat tarnogórski, gmina Zbrosławice.
Spod Bydgoszczy.
Z Bydgoszczy.
Spod Grudziądza.
Spod Bydgoszczy.
Spod Bydgoszczy. Z Kalisza. Stąd.
Z Jarocina.
Międzyzdroje.
Jarocin.
Miejscowy, jestem z Jarocina.
Z Jarocina.
Z Jarocina.
Z Kotlina.
Miejscowy, Jarocin.
Na jakie zespoły czekacie?
Na żadne. Dla samego klimatu.
Dobra, to dlaczego akurat Jarocin Festiwal?
Kazik mnie zmusił.
Ja tu jestem drugi raz! Mam dziewiętnastą urodziny, dzisiaj stwierdziłem jadę! Trzeba świętować, siemnastki nie miałem, to przynajmniej będę mieć dziewiętnastkę ładną.
W, w, zeszłym, w zeszłym roku powrót po trzydziestu latach, no wiadomo sprawa rodzina, takie różne inne rzeczy, żeby nie było y, pryzmatu i, i etykietowania dzieci, że, że, że tam rodzice tacy, a nie inni. Po prostu.
Ludzi, którzy kochają wolność, muzykę i...
I mają swoje ideały, priorytety i nie dają się zgnębić.
Głównie ze względu chyba na taki sentyment, że to jednak były te wie, pierwsze jakby większe punkowe festiwale. Głównie to mnie bardziej przyciągnęło.
Okej, ale czekacie na jakieś konkretne zespoły?
Ja tu wróciłem ze względu na klimat, bo klimat po prostu mnie urzekł dwa lata temu, więc byłem jak, ja chcę tu wrócić, sam nie wrócę, no bo z, z ekipą lepiej, więc wróciłem.
Jutro Zielona Gaga, Żabki, Zielona Gaga, w sobotę Moskwa.
Nie. Jedna wielka niespodzianka. <laughs> To jest po prostu to miejsce, nie?
Moskwa.
Moskwa. Moskwa i Gaga w sumie z Zielonymi Żabkami.
E, tak, ja no przede wszystkim na Grabarza, bardzo lubię też Walusia. E...
Tak, Strachy na Lachy koniecznie, mas masturbator, no bez masturbatora chyba już nie ma Jarocina, to już jest taki chyba tradycyjny punkt.
Nie ma. Tak.
E, Kasia Nosowska oczywiście.
Soulfly po dziesięciu latach.
Zdecydowanie Soulfly też.
Bodajże.
Praktycznie każdego dnia jest kilka naprawdę super punktów, które totalnie warto zobaczyć.
Lux Torpeda. Lux Torpeda to akurat jutro, tak? Generalnie Stara, stara gwardia w tym roku jest, więc bardzo nam odpowiada.
Nosowska. Starą gwardię.
Love, Klosterker i Proletariat.
Wszystkie, na dobrą sprawę. Zawsze dobry skład jest.
Na masturbator. Na wszystko.
W tym roku to tak po prostu dla samego klimatu, dla znajomych głównie.
Ja najbardziej czekam chyba na Soulfly, ale chętnie zobaczę też T-Love czy Agnieszkę Chylińską.
Ja nie wiem, powiem, że Żurkowski i że Strachy, bo pierwszą płytę grają całą.